Cześć, dzień dobry. Dzisiejszy materiał będzie o mobilności i elastyczności, czyli o tym, jak być jak sprężyna, a nie jak drewno. Zapraszam. Dzisiejszy materiał skierowany jest do dwóch grup odbiorców. Grupa pierwsza to osoby, które prowadzą siedzący tryb życia. Na przykład pracują przy komputerze albo dużo jeżdżą samochodem i odczuwają dyskomfort spowodowany tym, że właśnie ta pozycja jest ciągle siedząca, ciągle taka jednostajna. Dodatkowo mają problemy z takimi ruchami jak sięgnięcie w skłonie do ziemi o prostych nogach albo głęboki, pełen przysiad. Druga grupa to osoby amatorsko uprawiające jakiś sport, na przykład bieganie, jazda na rowerze, gry zespołowe, wspinanie czy sporty walki. Zazwyczaj w tych wszystkich dyscyplinach mobilność jest bardzo istotna i często pozwala wejść na wyższy poziom. Jeśli należysz do jednej z tych grup, to koniecznie obejrzyj to wideo do samego końca, bo myślę, że będzie tutaj coś fajnego, co pozwoli poprawić Ci Twoją mobilność. Jak wiecie lub nie wiecie, moja praca w większości polega na tym, że tworzę materiały edukacyjne odnośnie tego, jak być zdrowym, sprawnym, zwinnym, jak dobrze wyglądać, jak dobrze się czuć we własnym ciele, bez popadania w fit skrajności. Jako że mobilność jest jednym z fundamentów takiego sprawnego, zwinnego ciała, od początku istnienia tego kanału pojawiają się tutaj treści związane właśnie z zakresami ruchu. Z uwagi na charakterystykę YouTube'a samego w sobie, jeśli ktoś nie jest trenerem, to czasem ma problem, żeby się połapać w tych wszystkich treściach, bo z jednej strony jest bardzo dużo treści odnośnie mobilności, ale dla osoby mało doświadczonej ciężko jest to wszystko poskładać w jakiś taki logiczny, dobrze działający system, który da trwały efekt. Treści niby jest sporo, ale czasem ciężko jest z tego ułożyć plan. Oczywiście wnikliwy widz, jeśli przejrzy cały kanał, zobaczy też inne kanały o podobnej tematyce, to znajdzie sobie coś, co będzie na niego działało, ale nie ma co ukrywać. Większość osób szuka czegoś, co jest proste, co już jest poukładane, co wystarczy po prostu włączyć, zrobić bez zbędnego myślenia. Czegoś, co za rączkę przeprowadzi przez cały proces, od zrobienia testów, przez wszystkie ćwiczenia, aż do efektu, czyli do lepszej mobilności. Najlepiej, żeby było prosto i wygodnie. Odpalam materiał, stawiam komputer czy też telefon, robię sobie 30 minut ćwiczeń wspólnie z Damianem, wszystko mam poukładane, potem zamykam laptop i niczym się nie muszę przejmować, a efekty przychodzą. Wiedząc, że większość widzów mojego kanału należy właśnie do grupy pierwszej lub do grupy drugiej, rok temu powstał mój program treningowy Mobilne Ciało 2.0, Poświęcony właśnie mobilności i elastyczności ciała. Ten program z jednej strony jest bardzo łatwy i przystępny, bo wystarczy odpalić materiał i przez 30 minut ćwiczyć wspólnie ze mną bez zbędnego myślenia. Zaś z drugiej strony jest to poukładany proces, który jest tak zaplanowany i tak skonstruowany, żeby właśnie w tym krótkim czasie zapewnić odpowiednie efekty. Nie trzeba się zastanawiać, jakie ćwiczenia, jakie metody powinniśmy stosować, tylko wszystko jest po prostu już zaplanowane przeze mnie. A oczywiście nic nie stanie się samo, bo to nie jest tak, że wystarczy sobie kupić program i samo się zrobi. Trzeba faktycznie te 5 razy w tygodniu poświęcić 30 minut, a w czasie tych 30 minut się skoncentrować na pracy, na tym, co się dzieje w naszym ciele i wtedy faktycznie można mieć bardzo fajne efekty. Aktualnie mija mniej więcej rok od momentu, gdy program miał swoją premierę, a ja zdecydowałem się, że nagram go w całości od nowa. Gdy ten program powstawał rok temu, to powstawał w takiej napiętej, pandemicznej atmosferze. Wszystko robiłem sam, nagrywałem, montowałem, opracowywałem. I w tym całym pośpiechu wkradło się trochę błędów, które chciałbym teraz poprawić, a dodatkowo wiem, że w tym momencie jestem w stanie zagwarantować znacznie wyższą jakość. Przede wszystkim dlatego, że teraz już nie wszystko nagrywam ja, nie wszystko montuję ja. Ja się mogę skupić na merytoryce, na konkretach, a dzięki temu, że to właśnie Szymon wszystko nagrywa, wszystko montuje, no to ten program może teraz wejść na wyższy poziom. Program już jest nagrany i aktualnie się montuje i wiem, że będzie wyglądał naprawdę, naprawdę dobrze. Jeśli rozruszniki poranne się Wam podobały, to teraz ta jakość będzie absolutnie fantastyczna. Oczywiście wszystkie osoby, które wykupiły program wcześniej, mają tą starą, jeszcze niedoskonałą wersję, to 15 lutego automatycznie, bez żadnych opłat dostaną dostęp do nowej, tej odświeżonej wersji. Zaś wszystkie osoby, które programu nie mają, a chciałyby mieć, to do 15 lutego jest czas, żeby kupić program w starej cenie, czyli 149 zł. Później cena będzie wynosić 249 zł. Jeśli chcecie poprawić swoją mobilność i przy okazji wesprzeć rozwój tego kanału oraz mój, to teraz jest bardzo dobry moment, żeby dołączyć do tego programu, bo po pierwsze przez to, że dostęp do niego macie na stałe, to można go kupić teraz, póki jest taniej, a korzystać z niego także później, gdy już będzie nowa, rozbudowana wersja. Dodatkowo nie ma tutaj żadnego ryzyka, bo jeśli stwierdzicie w ciągu 14 dni, że ta nowa wersja Wam się nie podoba i nie spełnia Waszych oczekiwań, ja po prostu zwracam kasę i temat zamknięty. Zainteresowane osoby zapraszam na człowiekuruszsie.pl, zresztą w opisie jest jeszcze bezpośredni link do pełnego opisu, jak ten program wygląda. A na koniec jeszcze pokażę Wam 3-minutowy filmik, który nagraliśmy wspólnie z Szymonem i on pokazuje, na czym polega ten program, co można na nim osiągnąć. No i jest to taka fajna zajawka, więc zobaczcie, jak to wygląda. I oczywiście zapraszam do dołączenia do programu, bo teraz jest najlepszy moment. Widzimy się niebawem już w programie. Do zobaczenia. Cześć!
Nie dostaniesz w skłonie o prostych nogach do podłogi? Czujesz sztywność w kręgosłupie po całym dniu spędzonym przy biurku? Mogę? Ja nazywam się Damian Bugański, od 10 lat działam jako trener i szkoleniowiec, a w swojej pracy staram się pokazać, jak być zdrowym, sprawnym, a przy okazji dobrze wyglądać bez popadania w fit skrajności. Wróćmy do mobilności, która jest super ważna dla naszej sprawności fizycznej. Co się stało, że się zepsuło i jak to naprawić? Nasze ciało działa tak, że stajemy się lepsi w tym, czego robimy dużo. Jeśli ruszamy się w pełnych zakresach ruchu, ciało staje się bardziej elastyczne i gibkie, aby móc ruszać się jeszcze lepiej, co wpływa na zdrowie, sprawność i dobre samopoczucie. Jeśli jednak dużo siedzimy lub uprawiamy tylko konkretną formę ruchu, nasze ciało się adaptuje, co skutkuje pogorszeniem ruchomości, a my stopniowo stajemy się coraz lepsi w siedzeniu przy biurku. To co w takim razie robić? Rozciągać się? Wszyscy znamy tradycyjne ćwiczenia rozciągające z WF-u i dobrze wiemy, że nie działają. Potrzebny jest przemyślany i zaplanowany zestaw, który najpierw wpłynie na elastyczność napiętych struktur, następnie wzmocni słabe ogniwa, w tym mięśnie posturalne, a następnie utrwali nowy zakres ruchu tak, aby ciało chciało go zapamiętać. Chcesz być w naprawdę dobrej formie przez długie lata? Mobilność jest fundamentem, od którego powinieneś zacząć. Mobilność to nie tylko pasywny, ale przede wszystkim aktywny zakres ruchu, nad którym mamy pełną kontrolę. Program Mobilne Ciało 2.0, z którego skorzystało już ponad 2,5 tysiąca kursantów na całym świecie, powstał, aby dać trwałe efekty i poprawić zakresy ruchu w całym ciele, trenując tylko 20-30 minut w ciągu dnia. Jak wygląda program? Mobilne Ciało 2.0 to kompletny plan działania mający na celu poprawę Twojej mobilności, eliminację bólu, zwiększenie świadomości i kontroli nad ciałem oraz budowę fundamentów pod różne aktywności fizyczne, jakie chcesz uprawiać. Zawiera zaawansowane i przystępne materiały wideo podzielone na mobilność kręgosłupa, mobilność bioder, mobilność przedniej taśmy, tylnej taśmy, obręczy barkowej, mobilność nadgarstków oraz stawu skokowego oraz szyi. Materiały są tak stworzone, że wystarczy odpalić konkretny film i wykonywać ćwiczenia razem ze mną. Wystarczy 30 minut dziennie i trochę miejsca w domu, aby zacząć dbać o swoją formę od teraz. Jak dla mnie lepszego momentu nie będzie.